Słyszałem krzyk Bahadura, ale nie mogłem biec. W ciągu kilku sekund słoń wyrzucił go w powietrze, a potem wielokrotnie go stratował. To nie wystarczyło. Po kilku godzinach wrócił na jego pogrzeb, rozbijając trumnę, jakby chciał wszystkim coś powiedzieć.
Była połowa czerwca. W stanie Jharkhand we wschodniej części Indii znów panował upalny dzień. Od wczesnych godzin porannych temperatura na polach rosła falami. W małej wiosce w regionie Sahibgani starszy rolnik o imieniu Bahadur Kisku, jak każdego dnia, obudził się wraz z porannym azanem i wyruszył na swoje pole. Życie na tych ziemiach toczyło się powoli, ale w uporządkowany sposób. Uprawa zbóż, obróbka gleby, godziny spędzane w słońcu. Każdy wiedział, co ma robić, i akceptował dzień takim, jakim był. Ale natura nie zawsze była tak spokojna. Czasami lata nagromadzonych zmian wybuchają pewnego dnia. Ten dzień był właśnie taki. W ostatnich latach las w okolicy był cichszy. Drzewa stały się rzadsze, a ścieżki zwierząt węższe. Wieśniacy starali się przyzwyczaić do tej zmiany. Ale las nigdy nie zapomina całkowicie. Tego ranka, gdy Bahadur był na polu, w oddali pojawiło się poruszenie. Na początku było to tak nieznaczne, że nie zwracało uwagi. Wyglądało to tak, jakby wiatr poruszył liśćmi. Ale to nie był wiatr. Ruch dochodził z lasu. Cichy, ale głęboki. Jak ostrzeżenie. Nikt nie zauważył, że zbliżająca się cień to nie tylko zwierzę, ale stłumiona wściekłość. Jeszcze nie. Kiedy Bahadur Kisku podniósł głowę i spojrzał na ciemnozieloną gęstwinę lasu, na pierwszy rzut oka nie dostrzegł niczego niezwykłego. Ciepłe powietrze przenikające przez drzewa migotało jak olśniewająca miraż. Ale gdy przyjrzał się bliżej, dostrzegł coś, coś ciężkiego poruszało gałęziami i kołysało pniami. A potem pojawiło się stado słoni. Ziemia zaczęła powoli drżeć. Najpierw potoczyło się kilka małych kamieni. Potem wzbiły się ptaki. Ręce Bahadura opadły nagle z pracy i opadły po bokach ciała. Wszystko, co do tej pory było zwyczajnym porankiem, zaczęło się cicho zmieniać. Wiejczycy widzieli już wcześniej słonie, ale zazwyczaj stada zmieniały trasę i trzymały się z dala od ludzi. Tym razem było inaczej. Ogromny słoń, idący samotnie w środku stada, odłączył się od tłumu i skierował się prosto do pola, na którym znajdował się Bahadur. Jego kroki były zdecydowane.
Jego cel był oczywisty. Świadkowie opisali, że w tym momencie słoń nie spuszczał wzroku z Bahadura. Od czasu do czasu podnosił trąbę do góry i rozkładał uszy na boki. To zachowanie było sygnałem. Był to stary znak wysyłany w przypadku wyczucia zagrożenia. Niełatwo było jednak stwierdzić, kto kogo zagroził. Zbliżało się nie tylko zwierzę. To, co szło w kierunku pola, było ucieleśnieniem gniewu lat, stłumionej natury, wyrwanych drzew, zniszczonych dróg i zapomnianej dzikości. Gdy słoń zbliżał się do Bahadura, czas jakby zwolnił. Każdy jego krok coraz bardziej ugniatał ziemię i wypełniał powietrze. Wieśniacy, opisując tę chwilę, używali tych samych słów, jakby celowo się zbliżał. Jakby go znał. Bahadur nie uciekł ani nie krzyczał. Być może poddał się z powodu swojego wieku, a może dziwna determinacja słonia sprawiła, że zamarł w bezruchu. Przez chwilę obaj patrzyli sobie w oczy w ciszy. Dwa żywe stworzenia, dwa ciała żyjące na tej samej ziemi, ale w zupełnie różnych światach.
A potem nastąpił moment przełomowy.
Słoń machnął trąbą jak biczem. Chwycił Bahadura za talię i wyrzucił go w powietrze. Jego ciało obróciło się w powietrzu, a następnie uderzyło o ziemię. Odgłos uderzenia rozdarł nie tylko pole, ale i serca wszystkich mieszkańców wsi. Jednak prawdziwy horror nie zaczął się w tym momencie. Prawdziwy horror zaczął się wraz z powrotem słonia. Podeszło do ciała Bahadura leżącego na ziemi, zatrzymało się nad nim i podniosło przednią łapę, aby na niego nacisnąć. Potem jeszcze raz. I jeszcze raz. Z każdym uderzeniem ziemia traciła nie tylko człowieka, ale także równowagę. Była to bezpośrednia złość. Stłumiona, wyciszona, ale nigdy nie zapomniana złość. Świadkowie zdarzenia, opisując zachowanie słonia, używali słowa bezlitosny. Ale być może zadali niewłaściwe pytanie. Kto był bezlitosny?
Słoń.
A może ludzie, którzy przez lata stopniowo zabierali mu las, drogę, miejsce życia. Być może tego ranka Bahadur po prostu udał się na swoje pole. Ale słoń przyszedł, aby przypomnieć, do kogo należy ta ziemia. I przypomniał o tym nie słowami, ale odgłosem swoich kroków. Minęły godziny, wieś próbowała wrócić do normalności, ale w powietrzu nadal unosiło się napięcie. Ciało Bahadura zostało wyciągnięte z pola w stanie rozczłonkowanym, a wieśniacy pospiesznie rozpoczęli przygotowania do pogrzebu. Zgodnie z indyjską tradycją przygotowano trumnę, odmówiono modlitwy, złożono ręce. Znów zapadła cisza, ale tym razem była to ciężka cisza żałoby. Nikt nie potrafił w pełni zrozumieć tego, co wydarzyło się tego ranka. I nikt nie był w stanie przewidzieć, co się wydarzy. Kiedy trumna miała zostać podniesiona na ramiona, las znów się poruszył. Ten sam cień, ta sama cisza. I ten sam słoń. Wrócił.
Ale tym razem przed nim nie było pola ani ludzi. Przed nim stała trumna. Zwierzę wpatrywało się w nią. To nie był przypadek.
Podszedł do tłumu. Wybuchła panika.
Ludzie krzyczeli, a on wydawał się skupiony na swoim celu.
Dotarł do trumny. Podniósł trąbę.
Uderzył z całej siły. Deski rozsypały się w powietrzu. Fragmenty rozrzucone zostały po okolicy. Żałobny tłum uciekł w strachu. Nie było to impulsywne zachowanie zwierzęcia, ale świadomy powrót. Nie była to tylko agresja, ale przesłanie. Słoń powracający na pogrzeb. Obraz ten odbił się echem na całym świecie. Ponieważ to, co się tam wydarzyło, nie było wydarzeniem zapomnianym przez naturę, ale odpowiedzią na ból, o którym człowiek próbował zapomnieć. A odpowiedź ta została udzielona trąbą, która rozbiła ciszę. Kiedy słoń powrócił, wydawało się, że nie tylko po stracie, ale po latach. Po obejrzeniu tych obrazów eksperci zwrócili uwagę na jedną rzecz. To zachowanie nie mogło być przypadkowe. Słonie są bowiem nie tylko silnymi i dużymi zwierzętami, ale także pamiętającymi istotami. Ich pamięć jest głęboka jak las. A to, co gromadzą w sobie, to nie tylko drogi, zapachy czy źródła wody, ale także bóle, traumy i przeżycia. Czy spotkał się wcześniej z Bahadurem? Nie wiadomo. Ale może nie chodziło wcale o Bahadura. Być może chodziło o to, co on symbolizował: ludzką rękę, która zawęża las, dzieli drogi i wysusza źródła wody. Wiadomo, że słonie potrafią opłakiwać zmarłych, powracać do nich i godzinami stać nad ich grobami. Ale tym razem słoń powrócił nie z powodu własnej straty, ale z powodu śmierci innego. A to pokazuje, jak cienka jest granica między naturą a człowiekiem, która czasami staje się niemal niewidoczna. Ponieważ natura nie zawsze krzyczy. Czasami przychodzi tylko ze swoją pamięcią. A jej pamięć jest ciężka. Zachowanie słonia nie było tylko groźbą, ale reakcją. Przez lata tłumiona represja ujawniła się w ciele tego ogromnego zwierzęcia. I tym razem to nie woda, ale ziemia zadrżała. Człowiek zapomina o lesie, ale las nie zapomina o człowieku. Zwłaszcza ci, którzy w nim żyją, nigdy nie zapominają. To, co wydarzyło się tego dnia na suchych ziemiach Jharkhandu, nie ograniczało się tylko do jednej śmierci. Najważniejsze było to, co spowodowało tę śmierć. Od lat kurczące się lasy, rozrastające się wioski, wycinane drogi i zaburzona równowaga – wszystko to było częścią jednostronnego porządku, który człowiek próbował narzucić naturze. Nie pozostało już żadne miejsce dla słoni.
Nie były one chodzącym zagrożeniem, ale pamięcią sięgającą głęboko w przeszłość. Jednak ludzie nadal uważali każdy centymetr ziemi za swoją własność. Wraz z rozwojem pól uprawnych zniknęły drogi przejazdowe, a wraz z rozwojem wsi zmniejszyły się zasoby wody. Każde uderzenie łopaty, każde ogrodzenie, każdy odgłos traktora w rzeczywistości odrywał kolejny kawałek świata słoni. Ale smutną stroną tej sytuacji było to, że granice te wytyczyli ludzie, ale pozostały one tylko na papierze. Natura nie uznawała tych granic, ponieważ każda wytyczona granica ograniczała jej przestrzeń życiową. I pewnego dnia cisza po drugiej stronie granicy zaczęła się wypełniać, narastać. Wybuch gniewu na polu Bahadura był w rzeczywistości ostatnim ogniwem napięcia, które narastało już od dawna. Ludzie chcieli nazwać to nagłym atakiem, ale nie, to był wybuch. Powolny, tłumiony, ignorowany, ale nigdy niezapomniany wybuch. Tak jak ziemia poddana naciskowi, która nagle pęka. Granica między człowiekiem a naturą była tak krucha. Być może tego dnia słoń nie tylko stratował człowieka. Jednocześnie zniszczył tę fałszywą granicę. Nie było to tylko przekroczenie granicy, ale ostrzeżenie. Nie można było już dłużej ignorować tego ostrzeżenia. Tego dnia w lesie nie chodził tylko słoń. Jednocześnie obudziła się stłumiona pamięć, gniew lat, cicho miażdżona natura. Śmierć Bahadura Kisku nie była pierwszą i nie była ostatnią. Ale była inna. Ponieważ tym razem śmierć nie zakończyła się tam, ale trwała dalej. Słoń, który ponownie pojawił się na pogrzebie, wywołał w głowach wszystkich to samo pytanie. Czy zapominamy, czy sprawiamy, że inni zapominają? Ludzie chcieli zapomnieć o powalonych drzewach, rozproszonych stadach, wysychających rzekach, drogach znikających pod betonem. Ale natura nie zapomniała. A żeby pokazać, że nie zapomniała, czasami wystarczyło jedno zwierzę. Trumna rozbita trąbą słonia zniszczyła nie tylko pogrzeb, ale także fałszywe granice wytyczone przez ludzkość wobec natury. Kiedy ten obraz został udostępniony w mediach społecznościowych, ludzie najpierw się przestraszyli. Potem próbowali zrozumieć. Ale niewielu potrafiło to zrozumieć. Bo to nie była tylko tragedia, to było starcie. Bahadur być może był wtedy po prostu na swoim polu. Być może tylko sprawdzał swoje uprawy. Ale natura wybrała właśnie ten moment. A przesłanie było jasne. Ziemia nie należy do nas. My jesteśmy częścią ziemi. Słoń wrócił, pozostawiając za sobą ciszę. Ale ta cisza była już inna. Stała się głosem pól, lasów i wszystkich zapomnianych zwierząt. I kto wie, może pewnego dnia znów będzie słyszalna. Ponieważ rzeczywistość pod trąbą zmiatała nie tylko jednego człowieka, ale cały porządek.
Po tym wydarzeniu wioska nie pogrążyła się w ciszy. Wręcz przeciwnie, cisza wybuchła. Kilka osób nagrało ten moment telefonami komórkowymi, a nagrania szybko trafiły do mediów społecznościowych. Nagrania opublikowane pod tytułem Słoń zaatakował pogrzeb zapadły w pamięć nie tylko widzom, ale także samym mieszkańcom. Pierwszą reakcją było zdziwienie. Następnie pojawiły się gniew, strach i pytania. W głowach wszystkich pojawiło się to samo pytanie: dlaczego? Dlaczego słoń wrócił? Czy był to przypadek? Czy też naprawdę coś sobie przypomniał i zrobił to świadomie? Odpowiedzi szukali już nie tylko mieszkańcy wsi. Dziennikarze z miasta, eksperci od zachowań zwierząt, dokumentaliści, ekolodzy, wszyscy zaczęli patrzeć poza śmierć Bahadura. Ponieważ nie chodziło tylko o śmierć jednego człowieka, ale o wypaczenie porządku. Konflikt między człowiekiem a naturą, tłumiony od lat, tym razem ujawnił się w sposób oczywisty, uderzając w oczy niepodważalnym obrazem. Nie można było już tego ignorować. Chociaż powrót słonia po raz drugi wydawał się zachowaniem niewytłumaczalnym z naukowego punktu widzenia, w rzeczywistości stał się symbolem, który nadawał sens wszystkiemu. Po tym wydarzeniu ponownie przypomniano sobie o podobnych atakach, które miały miejsce w tym regionie w przeszłości. To, co wcześniej nazywano dzikim zachowaniem, zaczęto teraz postrzegać jako ostrzeżenie. A wioska nie była już tą samą wioską. Pole Bahadura było nie tylko punktem wyjścia śmierci, ale także przebudzenia. Ponieważ wszyscy zrozumieli, natura przemawia najgłośniej, gdy jest ignorowana. A kiedy przemawia, jej głos staje się echem dawno stłumionej sprawiedliwości. Historia, która rozpoczęła się wraz ze śmiercią Bahadura Kisku, była nie tylko tragedią, ale także bolesnym odzwierciedleniem podstawowego konfliktu między naturą a człowiekiem. To, co się wydarzyło, nie jest tak proste, aby można było je zbyć jako atak zwierzęcia. Było to nagłe ujawnienie się pamięci natury, która przez lata była tłumiona i zapomniana, a która w jednej chwili wybuchła, niszcząc wszelką fałszywość. Ponieważ natura nie zapomina. Zwierzęta nie zapominają. One tylko się wycofują, czekają, obserwują. A pewnego dnia, często w najbardziej nieoczekiwanym momencie, powracają. Nie tylko po to, aby przetrwać, ale także po to, aby przypomnieć. To wydarzenie w Indiach pokazało nam coś. Dzika przyroda nie żyje według map narysowanych przez ludzi. Bez względu na to, ile ogrodzeń postawisz, ile granic wyznaczysz, prawa natury nie są zapisane na papierze. Te prawa są w ziemi, w drzewach, w przepływie wody.
A kiedy je łamiemy, pewnego dnia otrzymujemy odpowiedź. Czasami jest to susza, czasami burza, a czasami trąba słonia. Po śmierci Bahadura mieszkańcy wsi są teraz bardziej cisi. Ale ta cisza nie wynika ze strachu, lecz ze świadomości. Być może po raz pierwszy postrzegają ślady słonia nie tylko jako zagrożenie, ale także jako ostrzeżenie. I być może najważniejsze jest to, że na tych polach rośnie nie tylko plon, ale także lekcja. Natura nie zawsze wybacza, ale zawsze przypomina. Teraz naszym zadaniem jest wsłuchać się w jej przypomnienie. Ponieważ każde zignorowane ostrzeżenie może jutro stać się losem innego Bahadura w innej wiosce. Wydarzenie, które miało miejsce na polu w Sahibganj, nie dotyczy wyłącznie Indii ani słoni. Podobne konflikty mają miejsce na całym świecie. Lasy kurczą się, beton rozprzestrzenia się, budowane są drogi, ale jednocześnie tysiące gatunków są po cichu wypierane. Wszyscy uważamy, że żyjemy w zgodzie z naturą, ale w rzeczywistości uważamy, że mamy prawo po niej stąpać. Czy naprawdę mamy rację? Wraz ze śmiercią Bahadura zginął nie tylko człowiek, ale także odpowiedź na pytanie, do kogo należą te ziemie. Być może odpowiedź została już dawno udzielona. Ziemia nie należy tylko do nas. Te tereny, po których chodzą zwierzęta, piją wodę i zakładają gniazda, są również ich domem. A my jesteśmy tylko tymczasowymi gośćmi w tym domu. Każda istota, którą ignorujemy, każdy teren, po którym stąpamy, może pewnego dnia powrócić do nas. To, co spotkało Bahadura, nie jest wyjątkiem, to znak nadchodzących zmian. Dlatego prawdziwym problemem nie jest bezpieczeństwo ani granice. Prawdziwym problemem jest szacunek. Jeśli ludzkość nie zrobi miejsca naturze, natura pewnego dnia sama sobie go wywalczy. A ta droga czasami zaczyna się cichym marszem, a czasami od odgłosu kroków słonia, który pojawia się ponownie podczas pogrzebu.